Brzuszek burczy, gdy się kurczy. Cześć moi drodzy, z tej strony Paweł Krusiński, witam na kanale sixty-four bit Review i zapraszam Was do kolejnej części The Flame in the Flood. Staramy się przeżyć, jesteśmy głodni, zobaczmy, czy coś, coś możemy uszczknąć z naszych zapasów, żeby chociaż trochę, żeby chociaż trochę tutaj sobie podjeść, ale niewiele, niewiele tego mamy. Um, jerky, przydałoby się jakieś jerky, cokolwiek by się przydało, cokolwiek do zjedzenia. Niestety pusto w brzuchu burczy, pusto w brzuchu burczy. Brzuszek burczy, gdy się kurczy. Wsiadajmy na tratwę i płyńmy. Zobaczymy, gdzie możemy się jeszcze dostać. Czy tutaj uda mi się dostać do przystani? Tak, uda mi się dostać do przystani. Przewiosłowaliśmy chyba nawet trochę pod prąd. Stacja rdzawej wody wita nas. Ja też się cieszę, piesku. Użyjmy przystani. Zobaczmy, co możemy... No nic, na razie, na razie nic nie możemy tutaj wykonać. Motor do tratwy. Do niego pewnie byłoby potrzebne paliwo. Star by się przydał, star by się przydał. No ale niestety, niestety. Tutaj nic już chyba nie znajdziemy oprócz paliwa. <clears throat> Świetnie sobie radzisz, piesku, świetnie sobie radzisz, naprawdę. A my, a my będziemy płynąć. Zobaczymy, może coś tutaj będzie do złapania. Udało się. A i tutaj coś mamy jeszcze. Zobaczcie, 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 zobaczcie. Udało się. Mamy słoik. Mamy słoik. Opłacało się tędy płynąć. Opłacało się tędy płynąć. Całkiem nieźle nam poszło, jak na mój talent do pływania. Teraz jeszcze tylko ten, tą chałupę ominąć. Byłoby, byłoby dobrze. Dobrze. Skręćmy tutaj. Tędy może. Tędy, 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 tędy. Tutaj mamy. Tutaj mamy wózek. Zrabujmy go. Dobrze, nie rozbiliśmy się. Uff. Morwa. I zobaczcie, tu jeszcze na nas coś czeka. Tu spróbujemy, tu spróbujemy, tu spróbujemy, tu spróbujemy. Rabunek. Dobrze. I, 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 i. Gdzieś tutaj przed nami jest wiosłuj, wiosłuj Scout. Dobrze. Uff, uff. Otarłem pot z czoła, bo podróż była, podróż była naprawdę, naprawdę ciężka. E, musimy sobie szybko, e, szybko tutaj poradzić, przygotować coś do jedzenia. Zobaczmy, co mam na tratwie, co mogę ze sobą zabrać. E, może będzie... O, mam jerky. Wiecie co, wezmę ze sobą spleśniałe coś. Jerky na razie zostawię na tratwie. Penicylina zostawię na tratwie. Zapas jest pełen.
Juka, ją trzeba by ugotować. Zjedzmy na razie morwę. Pić nam też się chce. Pić nam też się chce. Jeden słoik zostawimy w zapasie. Mamy pięć mięsa tutaj pieczonego. Coś jeszcze mogę przyrzucić. Pałka wodna. Wiecie co? Wykonam jeden sznurek i idźmy na poszukiwania. Idźmy na poszukiwania, zobaczymy, co tutaj znajdziemy. Drzewko. Dobrze. Jest drzewko. Jest kolejne drzewko. Patrzcie, są zajączki. Mlecz. Drzewko. Wyzbierajmy szybko te mlecze. Dzięki nim chyba przeżyjemy. I jest szybko, zjedzmy. Przynajmniej nie zginiemy tak szybko od głodu. A wykorzystajmy cały zapas. Sidła, sidła. Czy jakaś poważniejsza zwierzyna tutaj grasuje? Ale mamy zapas pałki wodnej. O Jezu, jest dzik, patrzcie. A, weźmy wszystko. Dziku, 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 dziku. Ach! Dobrze, że mam szynę. Na tego dzika trzeba będzie zapolować. Bo on nam nie da tu spokoju. Na tego dzika trzeba będzie zapolować. Złamana kość, złamana kość. Aj, boli noga, boli noga, boli noga. Dobrze. W końcu się przydała. W końcu się przydała. Nie przepuścimy mu, nie przepuścimy mu. Pułapka z zaostrzonymi kolcami. No i ruszajmy. No i ruszajmy. Gdzieś musimy rozłożyć tutaj tą pułapkę. Jeszcze jedno drzewko. Może uda nam się jeszcze... Ten dzik nam przecież broni dostępu do... Ten dzik nam broni dostępu do...
Do ognia. Chodź, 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 maleństwo. Świetnie. Weźmy od razu wszystko. Aloes. Użyjmy ognia. Weźmy węgiel drzewny. I szybciutko usiądźmy i upieczmy mięso. Nie tylko mięso przecież, nie tylko mięso mamy. Um, możemy zrobić penicylinę, świetnie. Mięso pieczone. Odbijemy sobie za wszystkie czasy. I jedno mięso sobie będę chciał pozostawić, wiecie? Bo może uda mi się zrobić... Ugotujmy juka, placki kukurydziane. No, fajnie, że możemy teraz przetworzyć te zapasy. Możemy zrobić też szynę. Hmm. Możemy zrobić też sidła. Hmm. Opuśćmy na razie. Opuśćmy na razie stare drewno, bardzo dobrze. Złapmy trochę zajęcy. Tu są kicajki, zawsze jeden zajączek się przyda. Trochę będzie tego mięsa. Dobrze. Jeden już zając nam się złapał. To pozytywny aspekt całego zdarzenia ze złamaną nogą. Tu już niestety ognisko nam zgasło, ale możemy zrobić krzesiwo. Mamy sumaka. Fajnie by było, gdybyśmy znaleźli bielunia. Fajnie by było tutaj naprawdę znaleźć bielunia. Tutaj też żeśmy przeszukali. Chyba czeka nas rozmowa z dziećmi. Czy oskurowaliśmy dzika w ogóle? Czy oskurowaliśmy dzika? Skóra z dzika, tak jest. Skóra z dzika. Dzik jest dziki, dzik jest zły, dzik ma bardzo ostre kły. Zaraz chyba jednak będziemy wykonywać krzemień. Czekajcie, bo ja zaraz zejdę z głodu. Um, co tutaj najlepiej będzie zjeść? Mięso pieczone.
Najlepiej będzie zjeść mięso pieczone. Świetnie. Jesteśmy już najedzeni. Nawet trochę przesadziłem z tym mięsem, zmarnowałem trochę zasobów. No nic, trudno. A, trudno. Odwiedź dzikie dzieci. Oczywiście te dzieci wyglądają na strasznie dzikie. Pałki wodnej mamy, że hejnał, więc na pewno możemy zrobić sobie krzesiwo. Zbierzmy kicajka. Ach, się zakopał zajączek. Gdzieś słyszałem jeszcze kruka. Gdzieś słyszałem jeszcze kruka, który tutaj latał, a którego nie przegoniliśmy. O, tu sobie siedzi, patrzcie. I pióro, pióro. Zapas środków pełen, no nie do uwierzenia. Tyle mięsa, e, tyle miejsca. Idź do Ezopa. E, idź do Ezopa. O, bierzmy zająca ze skóry. E, zróbmy krzesiwo. I porozmawiajmy z dziećmi. O, jeszcze jedno ptaszydło siedzi. I pióro spada. Zawsze zastanawiałem się, skąd się te pióra biorą, ale dopiero po jakimś czasie zauważyłem, że przecież one spadają. U Ezopa jeszcze jest sporo miejsca. Idź do Ezopa. Nie, mięsa nie będę psu dawał. To jeszcze mi zje. Moi drodzy, dzieci wyglądają strasznie, ale porozmawiajmy z nimi. Ciekawe, co mają nam do powiedzenia. Uhuhu. Dzikie dzieci. Miło było cię poznać, wędrowczyni. Eee, jeans? Jeans masz zaostrzone kijki. Chcesz taki? Oferujecie mi strzały. Weź za dar, bo jesteśmy strażnikami. My cię ochraniamy, wędrowczynio. Ochronisz następnego. Postępuj jak rodzeństwo. Pomóż łapać, pomóż ugotować i tak trzymaj. Pewnego dnia wszyscy ludzie będą strażnikami. Dobre słowo dla każdego, co? Hmm. Pomysł Jeansa. Dobrze myśli, wyedukowany, tak jak było, już nigdy tak nie będzie. Razem się trzymać, może byłoby lepiej. Doceniam życzliwość. Zrobię co w mojej mocy. Obawiałem się trochę tej rozmowy. Uważaj na siebie, wędrowczyni. Wy też.
No i dostaliśmy, dostaliśmy strzały, tylko tak, mamy strzały, mamy strzały, mamy pióro, e, zaostrzone kijki. Zaostrzone kijki to strzały. E, o, pada sobie deszcz, pada sobie deszcz. A to znaczy, że będziemy pić jak szaleni. Będziemy pić jak szaleni i napełniać nasze słoje wodą. E, zobaczmy też, co możemy wykonać z ubrania. Czapka, ocieplana kurtka. E, z pałki wodnej możemy zrobić ocieplaną kurtkę. Ocieplane buty, rękawice z zajęczej skóry, e, spodnie z zajęczej skórki możemy zrobić. Mamy dwie zajęcze skóry, tak. E, czy kurtkę z zajęczej skórki możemy zrobić? Przemoknięcie. Dobrze, szybko zanim przestanie padać. Szybko zanim przestanie padać. Musimy się też przespać. Musimy się też przespać. Dobrze by było jednak przyrządzić chyba to mięso. Chociaż do jego popsucia jeszcze mamy sporo czasu, wiecie. Jeszcze mamy sporo czasu do popsucia się mięsa. Zapas jedzenia mamy całkiem, całkiem spory. Mamy placki z kukurydzy, mamy jeszcze tutaj mięso. O wodę martwić się nie musimy. Miejsce na tratwie jeszcze na nas czeka. E, czy możemy wykonać coś do tratwy? Napraw łatę, pleciony sznur, obozowisko. Nie moknijmy, bo to bez sensu. Gdzieś tu czekał na nas autobus, w którym możemy się przespać. Połączmy więc spanie z odpoczynkiem. Ile tutaj potrzebujemy czasu na odpoczynek? Mniej więcej połowę, więc i do połowy się wyśpijmy. Troszkę się odwodnimy, troszkę zgłodniejemy podczas tego, e, podczas tego odpoczynku. E, I moi drodzy, i moi drodzy, na tratwę. I zarządźmy naszymi zapasami. Zobaczmy, co możemy przerzucić. Czy penicylina jest na tratwie? Nie, penicyliny nie ma na tratwie. Zostawmy na tratwie, bo często z tego korzystać nie będziemy. Zostawmy na tratwie również aloes, pióra, sumaka, krzemienie. Krzemieni nie mamy na tratwie. O, a to ciekawe. Ale węgiel możemy przerzucić na tratwę. Myślałem, że mamy krzemienie na tratwie, a tu jednak, a tu jednak zaskoczenie. E, sznurek. Tu mamy pałkę wodną, tu mam jeszcze dziesięć pałki wodnej. E, przerobię część pałki wodnej na pleciony sznur, konkretnie sześć.
Ile już tego sznurka mamy? Siedem aż sznurka mamy. Dobrze, zwolniło nam się... Nie, nie zwolniło nam się jeszcze jedno miejsce. Jeszcze jeden pleciony sznur. Sznurek zawsze się przyda. Dobrze, zwolniło nam się kolejne miejsce, bo zlikwidowaliśmy i przerobiliśmy pałkę. Zajęcza skóra. To może zostać na tratwie. Trochę nam słoiki z wodą zajmują. Już więcej wody zbierać nie będziemy, bo trzy słoiki wystarczą w zupełności. Trzy słoiki wystarczą w zupełności. Przydałaby się żyłka wędkarska do zrobienia, do zrobienia, moi drodzy, zestawu do szycia. Mamy też dżerki, mamy dwie penicyliny, brakuje mi tylko łaty. Drzewka żeśmy zużyli chyba w całości wszystkie. Mamy spory zapas węgla drzewnego. Mamy też bandaż na wszelki wypadek, gdyby coś, coś złego tutaj się, tutaj się działo. No i cóż, przyjdzie nam chyba ruszać, ruszać w dalszą, w dalszą drogę. Szkoda, szkoda trochę, że mamy mało pułapek. Szkoda, że mamy mało pułapek. No ale do tego potrzebne są, mm, potrzebne są drewienka, czyli drzewka. Gdzie teraz? Gdzie teraz nas, gdzie teraz nas tędy nie uda nam się obejść, ale poczekajcie, wiecie co? Nie, tutaj niestety do przystani nie przyżegluję. Po prostu nie dam... Ach! Dlaczego nie przywiosłowałem? Nie, tutaj muszę przybić. Tam do przystani rybackiej nie dam, nie dam rady. Niestety. Chodź, serce twoje. A, co nas tutaj czeka? Obyśmy drzewka znaleźli tak, żeby można było zrobić pułapkę z kolcami, jeśli trafi nam się jakiś dzik. Pałka wodna. No tej to mamy od zatrzęsienia. Dobrze, widzę drzewka. Sio. Sio. Sio, kruku. Piórko. Nie. Nie chcę się podrapać. Alkohol i szmaty.
Sio, kruku. Piór już naprawdę nie potrzebuję. Naprawdę już nie potrzebuję bieluń. Mogę zrobić zakażone mięso. Drzewko. Mlecz. Zapas środków pełen. Hmm. A, szkoda, że przyborów do szycia nie udało się a, znaleźć. Zakażona przynęta. Zakażone mięso. Nie wiem, czym się różni jedno od drugiego. No, zróbmy zakażoną przynętę z jednego mięsa pieczonego, bo nie wiem, może, może czymś się różnią. E, nie wiem, jaką pułapkę robić, ale chyba pułapkę z zaostrzonymi kolcami zrobię. Bo jednak skóry dzika będą nam teraz bardziej potrzebne niż, um, niż zajęcze skórki. Mlecz. Zapas środków pełen, no tak. E, no tak. Do Ezopa. Idź do Ezopa. Trochę mlecza. Mamy bandaż, gdybym się podrapał, i aloes, więc mogę spróbować zrabować tutaj. Udało się nie podrapać. Udało się nie podrapać. Ach, wiecie co? Tutaj muszę przeszukać jeszcze. Tu coś jest. To będzie ryzykowne. Niestety zadrapanie. Czapka robiona. Zapas środków pełen. Jeszcze Ezop ma pewnie pełno. Nie, Ezop ma jeszcze miejsce. Idź do Ezopa. Mamy na szczęście aloes. Mamy na szczęście aloes, z którego możemy skorzystać i... I też, moi drodzy, pójdziemy się wyleczymy. No tu jeszcze pałka wodna. I to chyba wszystko, co tutaj mamy. Pójdziemy się wyleczymy aloesem z tych zadrapań. Zobaczymy, co to za czapa nam się trafiła. E, może będzie lepsza od tej, którą mamy. E, czapka. Ochrona przed zimnem. Szkoda, że nie można porównać tego z czym mamy. Zapas ubrań. Wiecie co, to chyba jest jedno i, i to samo. Tak, czapka robiona na drutach to jest jedno i to samo.
Zróbmy z tego szmaty, bo na nic innego nam się to nie przyda. Na tratwie skorzystajmy z aloesu. Wyleczmy zadrapania. Dobrze. Obozowe ognisko, bandaż. Mamy alkohol, moglibyśmy zrobić bandaże. Pewnie można by też wykonać chyba i pochodnie. Ja bym się chciał troszeczkę przespać i troszeczkę coś zjeść. To nie byłby chyba zły pomysł. Zjedzmy mlecz, który mamy. Mamy gotowaną, mamy gotowaną jukę. Zjedzmy pieczone mięso. Jedno żeśmy tutaj zużyli. Alkohol. Mhm. No to wykonajmy w takim razie, wykonajmy w takim razie jeden z bandaży. To nam zwolni miejsce na alkohol. Jeden będziemy mieli. Bandaży. Bandaży. Zostawmy na tratwie. Bandaże razem możemy składować. To jest dobry pomysł. Niestety takie rzeczy jak butelki, słoiki, nie możemy ich szczepić ze sobą razem. No niestety. Zjedzmy też mlecz. Akurat będziemy mieli sto. O wodę martwić się nie musimy. Pióro zostawimy na tratwie. Strzały rozłożyć już nie możemy. Niebawem trzeba będzie też zjeść kukurydzę. Niebawem trzeba będzie też zjeść kukurydzę. Moi drodzy, moi drodzy, chyba będzie trzeba dokonać jakichś drobnych napraw na tratwie, bo przywaliliśmy tratwą troszkę. Wytrzymałość pięćdziesiąt sześć, nóż nam się kończy pomału, ale mamy zapas, mamy zapas, nie, mamy tylko jeden krzemień, mamy tylko jeden krzemień. No nic, no nic, będziemy sobie radzić z tym, co mamy. Zestaw do szycia albo żyłka wędkarska i będziemy mogli produkować już dla siebie ocieplone ubranie. Na razie, jeśli chodzi o ubranie, stoimy całkiem, całkiem nieźle. I tymi zasobami na razie martwić się nie musimy. Zbiór juk, zdrowo bandaż. Zastanawiam się, co jeszcze tutaj możemy, co jeszcze tutaj możemy przerobić. Zapas pałki wodnej mamy naprawdę po kokardę pałki wodnej. Po kokardę mamy pałki wodnej. Zastanawiam się, czy tych sześć tych pałek wodnych nie przerobić trochę na krzesiwa i e, Zrobię dwa krzesiwa wystarczą. I może trochę plecionego sznura. Akurat będzie po dziesięć i zwolni mi trochę miejsca w torbie. Mamy dziesięć sznura, tu mamy dziesięć pałki wodnej zmagazynowanej, w razie czego nią możemy ocieplić nasze ubranie i ochronić się przed zimnem. To fajnie. Więc mamy, mamy jakby pomysł na kilka następnych dni, a to jest bardzo ważne. Um, I cóż, cóż, prześpijmy się trochę. Prześpijmy się. Zaczerpnijmy ze zdroju nocy. Dla pewności jeszcze zobaczę, czy na pewno... Ej, Scout, co ty robisz? Hej, chcesz się jeszcze raz podrapać? Oszalałaś? Dziewczyno. Oszalałaś, dziewczyno. Wskakuj tu na... No nie. I podrapała się jeszcze raz. Ajajaj, no będziemy musieli zużyć drugi aloes albo bandaż. Dobrze, że ten bandaż żeśmy zrobili. No nic, trudno. Moi drodzy, z tymi drobnymi zadrapaniami idziemy spać, odpocząć trochę i następnego dnia będziemy ruszać w dalszą podróż. Słuchajcie, cześć, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym gameplayu. Jeśli się podobało, łapki w górę, komentarz, pytania albo porady. Może macie jakieś porady, jeśli chodzi o The Flame in the Flood. Dobranoc, Scout. Wam dobranoc albo cześć, hej. A, jeszcze się nie będziemy żegnać, napijemy się jeszcze. Oczywiście, że się napijemy. Jak jest taka okazja, to napełnimy nasze brzuchy wodą i poczekamy na deszcz. Tak, musimy tutaj poczekać na deszcz, ale ruszać się już stąd nie będziemy. Dobrze, że nasz Ezop sobie świetnie radzi tu w tych chaszczach. No, padaj deszczu, padaj. Uga buga, uga buga, deszcz zamawiam, deszcz zamawiam, deszcz zamawiam. No, wodo, lej się z nieba, niech się cud stanie. Napełniamy słoik. I to jest, moi drodzy, właśnie e, powód, dla którego filtr do wody się e, kompletnie nie przydaje. Mamy już kolejny gameplay, w którym, mm, e, w którym filtr do wody jest nam niepotrzebny. Prześpimy się, mm, prześpimy się chyba tyle czasu. Słuchajcie, teraz, teraz jest czas na pożegnanie się, kiedy słoik jest napełniony, a my już bardziej moknąć nie będziemy, bo ciepłota ciała nam spada. Mówię wam jeszcze raz cześć, łapka w górę, łapka w dół, jeśli materiał się podobał, nie podobał, komentarz, poradę, bardzo chętnie ich wysłucham. Cześć, trzymajcie się, do zobaczenia, hej.